Jest znakomicie usytuowany, przestronny i przyjazny klientom. Przekonaliśmy się o tym już pierwszego dnia, w sobotę 20 kwietnia, kiedy przy ulicy Jana Pawła II 65A uroczyście otwarto nowy market budowlany Arsen. Farby i wszystko do remontu.
Życzę wszystkim klientom udanych zakupów, zadowolenia i naszym pracownikom wszystkiego najlepszego, dobrej pracy w tych warunkach, jakie tutaj zostały stworzone. Dziękuję bardzo.
Uroczyste przecięcie wstęgi i już można robić zakupy. Przyznajmy, że jest gdzie i jest w czym wybierać.
Sukcesywnie od kilkunastu lat, w zasadzie firma istnieje od 20-25 lat. Cel postawiłem sobie kiedyś, żeby takich punktów otworzyć w naszym regionie około 10. Jest piąty nasz własny, nie korzystamy już w tej chwili z lokali obcych. A co do kryzysu, to zależy, jak się na to patrzy, jak kto do tego podchodzi. Można powiedzieć, w tym kryzysie łatwiej jest to wybudować, przygotować się do tego czasu po kryzysie, bo myślę, że w najbliższym czasie nadejdzie. W zasadzie ja nie uważam, żeby to był kryzys, jest to jakaś tam stagnacja. Kryzys nam wmówiono trochę, ale może i dobrze, bo troszeczkę studzi jakby pieniądz na rynku, a w najbliższym czasie uważam, że jeżeli nie w tym roku, to w przyszłym roku moim zdaniem jest szansa na to, że odbijemy się i wszyscy to zauważą i poczują.
Jakie plany inwestycyjne mają właściciele firmy Arsen?
W najbliższym czasie następnego sklepu nie będzie, może przez 2 lata. Poczekamy, tak jak powiedziałem, na to odbicie, zobaczymy, co się plany. Plany co do tego regionu, to tutaj mamy w Sieradzu, w Zduńskiej Woli, mamy sklep w Kaliszu, w Łodzi, hurtownię w Grabowcu. Myślimy o może Bełchatowie, może Piotrkowie, może Wieluniu. W tych miastach tutaj w takim zasięgu 50-70 kilometrów działamy regionalnie w zasadzie, nie interesuje nas gdzieś tam po Polsce, bo to jest transport, wszystko rozproszona struktura za bardzo. No taki mamy cel. Ja zrobiłem 5, syn zrobi następnych 5 może.
Zwłaszcza w dzień otwarcia warto było odwiedzić sklep firmy Arsen, bowiem był to czas promocji, konkursów z nagrodami i cukrowej waty dla dzieci pierwszych kilkuset klientów. Jeden z konkursów polegał na wykazaniu się iście koszykarskimi umiejętnościami.
Jak ja mogę to ocenić? No nie wiem, dopiero jestem pierwszy raz tutaj w tym sklepie. Mogłem powiedzieć, że jest tyle miejsca, że regały wyższe by mogły być nawet tutaj. Tylko tyle, nie? No przestrzeni jest dużo, no myślę, że to wszystko będzie chodzić, no ale to czas okaże.
Dobrze to wróży nowej placówce handlowej, kiedy tak pozytywnie wypowiadają się o niej nawet zagraniczni klienci.
Podoba mi się, no ładnie. W porównaniu do zachodu to pierwsza klasa.
Jest to nasz szósty sklep, jest prawie 2000 m2 ekspozycji. No głównie tak naprawdę są to farby, ekspozycje farb bardzo profesjonalne. Możemy się pochwalić tym, że jako jedni z pierwszych w Polsce będziemy mieli nową ekspozycję Tikkurili. Oprócz tego materiały budowlane, artykuły ogrodnicze, narzędzia, elektronarzędzia, no i cała masa wszystkiego, co jest potrzebne do remontu. Sklep otwarty jest od godziny 7 do 20, od poniedziałku do soboty. Docelowo planujemy zatrudnienie kilkunastu pracowników w pełni profesjonalnej obsługi, z czego tak naprawdę jesteśmy znani. Zapraszamy klientów tak naprawdę po produkty, po dobre ceny, ale przede wszystkim po fachowe porady.
Tym, którzy robili zakupy w poprzednim sklepie firmy Arsen w Sieradzu, nowy market bardzo się podoba. Inni są nieco sceptyczni, ale pełni optymizmu.
Jak najbardziej, asortyment się powiększył, na POW był dużo mniejszy asortyment i myślę, że to udane zakupy, dobry sklep, nie? Zobaczymy, jak to będzie.
Będzie komfortowo, jeszcze kilka dni, dopracują wszystko, będzie w porządku.
Jest duży wybór, no podoba nam się. Asortyment jest podobny, może i większy trochę wybór jak dam, no ale był mały, tak? Tutaj jest duża przestrzeń, no i można sobie spokojnie dotknąć, zobaczyć, także no podoba się nam.
No ja myślę, że sklep jest wyśmienicie zaopatrzony i po prostu jest nowoczesny, przestrzenny. Uważam, że klienci będą zadowoleni. Ja też zadowolony zawsze jestem, bo nawet szukałem w czasie zamknięcia tamtego sklepu, szukałem farby akrylu srebrnego do felg i okazało się, że nigdzie nie było w Sieradzu i musiałem przyjechać tutaj dzisiaj.
Kolejny konkurs dla pierwszych klientów był trudniejszy. Trzeba było rozpoznawać kolory, a z tym bywało różnie.
Dzisiaj pierwszy raz jestem tutaj i trudno powiedzieć. Na razie to człowiek jest zagubiony, bo nie wie, gdzie co jest. Także no, myślę, że tu jeszcze wejdę, żeby zobaczyć. No trudno powiedzieć na razie. Już się bywało w różnych marketach, także no, na razie no fajnie to wszystko wygląda, jest miła obsługa, bardzo fajnie.
Ja zapamiętam z tej strony, dlatego że to jest jedyny sklep tutaj w dużej okolicy, tak, Sieradza. Jeżeli chodzi o taki asortyment, no i taką powierzchnię, tak. Komfortowo stajemy na parkingu i mamy faktycznie no, dosyć duży asortyment do wyboru. A syn zapamięta, bo lubi watę, tak, więc jakby no tutaj rewelacyjne rozwiązanie, przyciągnięcie dzieciaków razem z rodzicami, tak. Przy okazji jakichś takich drobnych zakupów można też skorzystać z przyjemności.
Najbardziej jednak może cieszyć opinia człowieka, który prawie pół wieku zajmuje się handlem.
45 lat w handlu, w związku z tym jest piękny sklep, od A do Z można się zaopatrzyć, jest to sklep jeden w Sieradzu w tej chwili. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni z tego sklepu, bo wspaniały sklep to jest. Jest to dobry punkt, dobry podjazd, no w centrum właściwie, w centrum tutaj Sieradza, także można podjechać sobie legalnie ze wszystkich stron. Załadunek, budowlane rzeczy są też. To jest duży plus, duży plus. Także ten malutki sklep na POW w porównaniu z tym to jest gigant.
Zapraszamy zatem do sklepu o gigantycznych możliwościach, do marketu budowlanego Arsen w Sieradzu, który już dziś oferuje towary w asortymencie liczącym ponad 20 tysięcy.